Rodziny zastępcze tworzą dzieciom normalny dom, taki, na który patrząc z boku niczym się nie wyróżnia. Jednak w środku jest inaczej. Dlaczego? O tym opowiedzą nam osoby, które stały się rodzicami zastępczymi dla potrzebujących tego dzieci.
Maćku, razem z żoną jesteście rodzicami zastępczymi. Dlaczego chcieliście być? Dlaczego ty chciałeś być rodzicem zastępczym?
Chciałem zostać rodzicem zastępczym, aby stworzyć dzieciom, które nie mają możliwości tego, żeby mieć normalną rodzinę, pełną, zdrową, normalnie funkcjonującą. Chciałem stworzyć dla nich bezpieczne, normalne środowisko. I nie ukrywam, że jest to dla mnie radość opiekować się dziećmi, patrzeć, jak się rozwijają i to jest w sumie takie zaspokojenie moich potrzeb.
Rodziny zastępcze obdarzają uczuciem, troską i pomocą swoich podopiecznych. Rozstania z nimi przynoszą łzy zarówno smutku, jak i radości.
No i tych wspomnień jest troszeczkę. Przede wszystkim pierwsze odejście naszego pierwszego chłopca, który był u nas, to było bardzo szczęśliwe dla nas, że dziecko znalazło rodzinę, który był w bardzo kiepskim stanie. I to było dla nas najszczęśliwsze, choć równocześnie bardzo smutne. A że znalazł rodzinę, że mógł odejść i że w tej chwileczce, po tylu latach, jak go słyszymy i widzimy, on w dalszym ciągu rozwija się cudownie, jest ślicznym, wspaniałym chłopcem.
Ale sam moment odejścia to dla nas jest bardzo trudny i niejedną łezkę już uroniliśmy, jak dzieciaki odchodzą i to jest trudne, ale wiemy, że po to jesteśmy.
A jakie są momenty najpiękniejsze?
Najpiękniejsze momenty są takie, kiedy człowiek widzi, że to dziecko, które było takie wylęknione, wystraszone, które nie rozumiało świata, zaczyna czuć się bezpiecznie, jest szczęśliwe, jest radosne, jest wesołe.
Niekiedy decyzja o tym, aby stworzyć obcym dzieciom dom, w którym będą bezpieczne i poczują miłość, jest impulsem. Innym razem decyzja ta jest rozważana przez dłuższy czas. Jednak zawsze wiąże się z dużymi zmianami.
Decyzja o założeniu rodziny zastępczej zmieniła całkowicie nasze życie. Wcześniej mieliśmy jedną córeczkę, nagle kiedy pojawiło się drugie dziecko, też malutka, więc dziewczynka, więc wszystko nagle się powywracało do góry nogami. Natomiast była to dobra decyzja. Na pewno była to dobra decyzja. Były momenty w naszym życiu, kiedy jesteśmy właśnie rodziną zastępczą, takie trudne momenty, że się zastanawialiśmy, czy dalej w to iść. Ale kiedy odpoczęliśmy, to stwierdzaliśmy, że była to dobra decyzja i chcemy nadal pełnić tę funkcję.
Jako głowa rodziny masz swoje obowiązki, jesteś niekiedy zmęczony, ale czy ty jesteś szczęśliwy jako rodzic zastępczy?
Tak, jestem szczęśliwy. Jestem szczęśliwy i daje nam to satysfakcję, przynajmniej mi daje ta praca satysfakcję. I to jest taka praca, gdzie właśnie można się spełnić.
Podaruj dziecku szczęście, zostań rodziną zastępczą.
Jeżeli chcecie Państwo zostać rodziną zastępczą i stworzyć dom dla potrzebujących dzieci, zapraszamy do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Przyjdź, pomożemy Ci.
Stwórz dom dzieciom, którego nie mają. Rodzina zastępcza. Zwykły dom z niezwykłą mocą.